Siemka, <clears throat> przepraszam. Siemka, z tej strony 06. Dzisiaj będzie pierwszy poradnik, jak zrobić kanapę i telewizor. Tak, dobra. Ta, idźmy. Ups, przepraszam, przez przypadek zrobiłem screenshot. Dobrze. To będą nam potrzebne takie <clears throat> rzeczy. Tak. Zacznijmy od kanapy. Kanapę się robi tak. Zrobimy ją tutaj. Ta była raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, takie coś. Tutaj zrobić takie coś. Tutaj zrobić takie coś. Mam nadzieję, że się nie pomylę. No i takie coś. Kanapa zrobiona. Teraz zajmiemy się telewizorem. Telewizor to najłatwiejsza sprawa. Robimy go tak. Teraz dajmy przycisk. Dobrze. To by było dzisiaj tyle. Trzymajcie się i cześć.